Jak co roku pewne wyprawy dobiegają końca i stało się już tradycją, że choinka, która jeździ z nami na Wigilię, musi, musi umrzeć.
Co roku ta sama. Tak.
Nie.
<laughs>
Znowu będę musiał skakać. Jak wyciorem. Że to się nie uda.
Uda się.
Chyba idzie.
Zanęcasz chłopakom.
Nie chcę iść. Myślisz, że jak skoczę,
Nogą go, nogą.
to się chyba nie uda. Ty, no nie jest dobrze, no. Wiesz, co jest tak? To jest jak z szyszką w dupie. Nie wiadomo, czy lepiej wkładać, czy wyjmować, no. Ty, no co to taką bogatą dał tę tę choinkę?
Reklamacja. Ja pierdzielę.
Ja muszę na nią wejść. Ty, no nie działa, no. Ty, muszę coś łapać. A może drugą dziurę wywiercę obok?
No, próbuj. Będziesz już miał cztery wtedy tutaj.
Muszę ją... Ty, no ona taka jest strasznie rozłożysta.
Dawaj drugą dziurę wywierć tutaj.
Myśli?
No.
Ona musi utonąć, to jest w ogóle bezdyskusyjne.
Tak.
Choinka musi umrzeć i koniec.
O, jeszcze jedna. To już starczy. Jeszcze z boku, w drugą stronę.
Myślisz?
No.
I pomoże?
No kurde.
To dzwoni.
Czyżu.
Jeżu musi poczekać, bo... Myślisz, że już?
Myślę, że lepiej niż wcześniej.
Ła, chłop.
Ła, wejdzie cała.
Po telefon idę. Musi utonąć i koniec. No. Myślisz, że tu będzie drobnicy przy niej brać?
No, będą sandacze stały. <laughs> O, teraz to idzie. Pachnie hojną <laughs> spod lodu. <laughs> Ła.
Eee.
Zostaw czubek.
Co?
<laughs> Czubek trzeba pozostawić.
Nie, bo ktoś wyjmie i chce weźmie na święta.
No tak. <laughs>
No nic, jak to...
Yy, Za...
Patrz, choinki, co pływa, chyba choinki tu rosną.
Za...
Pa!
Zanęcone. Elegancko.
Banie idą, ty.
Jokersem. <laughs>
No co? I co, z okazji świąt nie pozostaje nic innego, jak życzyć takich ryb, takich, takich choinek, trochę czasu na głupotę, trochę czasu dla rodziny, dla siebie, na pracę.
I takich choinek.
Pfu, nienawidzę, nie.
Uczulony.
Prymitywna to, praca to jest prymitywna forma spędzania wolnego czasu. Źródło świat według kiepskich. No i co? Samych planów, które się spełniają. Ja w tym roku miałem łowić na tyczkę, miałem ujechać na brzany do Darka Małysza, miałem łowić pstrągi na jętkę, miałem łowić klenie na papuchy na tego karty, miałem jechać na san, na lipienie, wiosną miałem jeździć na klenie i gówno z tych planów wyszło.
Gokardy.
No niestety, no takie jest życie, ale a i mieliśmy mieć spotkanie szmaciarskie w wiosną, które nie doszło do, spotka- do skutku, ale w tym roku,
W następnym roku.
w tym to dupa, tam już tego to już nie ma, jeszcze parę razy pojedziemy na ryby i koniec. Ale w przyszłym roku wiosną w Suchedniowie, województwo, województwo świętokrzyskie, kto żyw może i komu jeszcze dryga, niech zrobimy zawody Szmaciarz Challenge, gdzie do wygrania będzie kuta puchar taki wielki z blachy, wypalony i pospawany, takie jaja z profili albo z czegoś, coś jeszcze wymyślę.
Zlot, zlot szmaciarzy? <laughs>
I tam zrobimy kategorię, będą zawody, zrobimy kategorię, Suchedniów został no kill, więc dziękujemy członkom i nie tylko.
Czy ja nie widziałem tych członków.
Członkom dziękujemy i nie tylko. Jednak się okazało, że ryby no nie wyjadają wszystkiego, więc jakoś to gra. I w przyszłym roku robimy zawody. Będą dwie kategorie, z wędką i bez. Więc kto żyw, zapraszamy, szczegóły wymyślimy, jak już coś się będzie działo. Tymczasem jedziemy na Rejów. Dziękujemy.
Utopić drugą choinkę.
Dziękujemy wujku Tadziu za tą ochotkę. Muszę pokazać, że wujek Tadziu, dystrybutor ochotki, on to umie znaleźć. Tymczasem choinka utonęła. Jedziemy jeszcze na chwilkę na ryby. Obwierciliśmy się jak głupce. Trochę okoni i jaggerów wyjechało. Jak za starych lat. Game over. Smacznego na kolację.